<clears throat> Siema, dzisiaj pokażę wam, jak złapać w bardzo s- prosty sposób. E, Ditto potrzebny będzie P G Sharp i Discord, więc wchodzicie na Discorda, y, który jest w opisie i kopiujecie e, sobie jakieś koordynaty, na przykład tutaj, o, kopiuj tekst, wchodzicie sobie w notatki, albo gdzieś tam można zapisać, yy, robicie sobie miejsce, ja tu już mam dużo tego nawalone, dobra, teraz sobie kopiujecie to, wchodzicie yy, do P G Sharpa, a tutaj i ten Ditto będzie, ten Ditto będzie w postaci jakiegoś innego Pokemona oczywiście i ja mam tutaj numera i to jest mój Ditto, więc się teraz nie będę tepał tam, ale dla zapewnienia, że mam tego Ditto, to mogę wam pokazać. Czekajcie. Files. No, games. Dobra. Jak widzicie, jest. Są trzy Ditto. Screen. No i jak już będziecie ten przy tym Ditto, to skąd poznać, że to jest, to jest akurat Ditto? No to po prostu się tepacie, klikacie OK i tam powinna wam postać przejść do tego Pokemona i to jest właśnie Ditto. Yy, I ja teraz właśnie będę mógł dopiero za godzinę trzydzieści pięć złapać, bo yy, tam jak się tepniecie, to macie cooldown taki, że nie możecie łapać Pokemonów i tam jest, zależy od miejsca, od odległości miejsca, do którego się tepacie. Yy, na przykład, o, żeby wam udowodnić, że to działa, to pokażę wam yy, na tym, o, filmik. Jak łapałem właśnie, o, nawet ten sam Pokemon jest. O, macie. Zwiniemy trochę. O kurde, dobra. No i patrz. No i tutaj łapię Pokemona. Cyk. No i jest napisane catch a Ditto, czyli złapałeś Ditto. No cyk. Żeby zobaczyć, że to jest na pewno Ditto, to, no to <clears throat> będziecie mieli teraz to. No i jak widać, jest to na tym filmiku pokazane właśnie, jak łapałem Ditto. No dobra, i to by było na tyle. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.